Say you're happy now. Hope you're happy now.
Hej wam! Zgadnijcie, co dzisiaj będę robić. Będę wydawać kasę. To więc tak, zrobiłam sobie listę, na które strony chcę zajrzeć. No, pierwsze pójdziemy do H and M-u. Zobaczymy, co tam mają ciekawego. A i jeszcze nie martwcie się, jak już wszystko kupię, to i mi wszystko przyjdzie, to oczywiście zrobię wam haul, bo jakby inaczej. W ogóle ja nie mam żadnego jakby pomysłu. Nie mam nic takiego szczególnego, co jakby bym chciała. Dobra, zapiszę sobie, co bym potrzebowała z ciuchów. Krótkie spodenki, ale takie materiałowe bardziej, nie jeansowe, bo jeansowych mam dużo. A po drugie to w Sinsayu teraz są bardzo fajne y, te jeansowe spodenki, ale one będą przecenione, jak pojadę na wakacje, to wtedy z babcią pojadę, bo, bo tam, gdzie moja babcia mieszka, jest taki duży Sinsay. O, wiecie co też bym chciała? S-, jakby spódniczko, spodenki. Ym, o, jakąś piżamkę też bym chciała. Ym, co jeszcze? Topów mam bardzo dużo, ale jak już zobaczę jaki, jakiś top, to nie chcę kupować bardziej takich basic, bo tego mam dużo, tylko bardziej może takie wakacyjne, takie inne, jakieś takie grafik, grafik t-shirt, spódniczki, tak, spódniczki jeansowe i takie też takie z takiego materiału, takiego przewiewnego jakby. <laughs> Patrzcie, ile tego jest. Pisałam sobie, żeby po prostu wiedzieć, czego szukać, bo tak naprawdę to ja nie wiedziałam. Okej, H, H, H M. Co tu mamy? O, piżamka. Jakby niektóre te ceny są takie kosmiczne, jakby satyn, satynowa piżamka z koronką sto złotych. H M, ja lubię kupować w H M jak są też wyprzedaże właśnie. Nie wiem, ja myślę, że na H M nie ma tu co szukać. O, też by była fajna taka jakby koszula, coś takiego. Tak, tak, taka koszula właśnie by była fajna. No ale jakby te ceny... Dobra, ja wychodzę z tego H M-u, ja nie chcę tutaj być. Pójdziemy do Sinsaya, zobaczymy, co tam jest. Ja dużo kupuję w Sinsayu. Ej, teraz, ej, nie zauważyłam tego. Darmowa dostawa. O, tutaj też jest taki fajny, zwykły top. Bardzo mi się podoba ten szary top. No nie! <laughs> Nie ma, nie ma mojego rozmiaru.
I'm looking for somebody I can call. Looking for the only one I can give my all to. Tell me if it's you, you, you. What you wanna do, do, do. Make a move. You can be my teacher, I'll do homework. You can give me
Hej wam! To więc już wszystkie moje paczki przyszły. <laughs> To więc teraz czas na haul. Okej, pierwsze dwie rzeczy, co zamówiłam, to nie są to ciuchy, to kosmetyczka z Shein. Będę mówić wszystko, skąd jest i ciuchy w jakim rozmiarze, żebyście mieli. Tak, to więc kupiłam taką kosmetyczkę, ona jest wielka w ogóle. No i druga rzecz to case na telefon. Tak wygląda w panterkę. Jezu, akurat takie miejsce sobie nagra- na, wybrałam, gdzie będzie słońce świecić. Cztery rzeczy mam z Vinted i jedna rzecz z Sinsaya. Więc najpierw zacznę może od Sinsaya, bo to jest jedna rzecz. Kupiłam sobie piżamkę taką akurat letnią, taką wakacyjną, w kwiatuszki różową, tak ona jest w rozmiarze S. Tu jest bluzka taka i tu do, te, do niej są też spodenki. Tylko ja nie wiem, kto to szył, bo jakby spodenki, jakby jedna nogawka jest krótsza, jedna dłuższa.
what you wanna do, do.
Teraz rzeczy z Vinted. To więc najpierw mam <laughs> to, a to wygląda jak peleryna. Dobra, to jest top ogólnie, który się składa jakby tak w trójkąt. Tak się zawiązuje. On jest z White Fox. No i on jest w jednym rozmiarze. Fajny ma materiał ogólnie.
My night, oh, you can be my Superman, save me, here I am.
Następna rzecz też z White Fox yy, i też w jednym rozmiarze to jest. Yy, to <laughs> jest
Szal.
szalik. Nie no, żartuję. Moja mama jak pierwszy raz to zobaczyła, to powiedziała, czy to szalik? To jest top. Taki wiązany i trzeba go sto razy przewiązać tutaj, żeby zakrył w ogóle <laughs> coś. Kupiłam go, bo to było od tego samego sprzedawcy i jakby był tani i chciałam zobaczyć po prostu, jak wygląda i no. Następna rzecz to spodenki takie różowe, one są z Vinted, ale one chyba są Shein. Tak, i to jest rozmiar M. No to więc są takie trochę większe.
twenty-four seconds, yeah, you better not.
Następna rzecz to, to jest Vinted, ale to też jest yy, z Shein. I to jest taki, jak się nazywa? I to jest taki kombinezon i ma odkryte plecy w ogóle. No nie widać, ale ma odkryte plecy i też fajnie wygląda. On jest w rozmiarze X S.
I'ma say bye, bye, bye.
But I know I won't think twice.
Ok, i ostatnia rzecz z Vinted y, to jest taka bluza. Ona jest z Hollister w rozmiarze X S. I ona jest taka krótka, taka zwykła, czarna.
Baby, don't you know all of these niggas wish that they could bag that? I'm just saying, boy, you
I teraz ostatnie rzeczy to są same z Shein, co jakby ja sama zamówiłam ze strony. Pierwsza rzecz to taki top, bardzo ładny w kwiatuszki, on ma tu taką siateczkę i on jest w rozmiarze S. Też bardzo fajnie wygląda.
just like
Następny top y, to taki szary i jego się wiąże tutaj na szyi. Aha, i on jest w rozmiarze też S chyba, tak.
you waiting for. Yeah, it's a lot of
Teraz bluzka, taka czarna, zwykła, z odkrytymi plecami, teraz one są modne. I to też jest w rozmiarze S.
like me. I can think about a hundred things I could be doing right now.
Później taka bluzka, zwykła, biała. I'm too pretty to do math. Jestem za piękna, żeby uczyć się matematyki. Tak, i to też jest w rozmiarze S.
When a nigga pull up on me, tell that nigga, baby, don't you know?
Później mamy spódniczkę, taką spodenko spódniczkę. To jest taka jakby tenisowa spódniczka, ona ma spodenki pod spodem, to jest bardzo fajnie. I ogólnie jest taka, taka... I ona też jest w rozmiarze S.
Shut
Później mamy taki set. Tu są spodenki, panterkę i do tego mamy taką bluzkę, taki top. Yy, no, też ma tu panterkę i też jest w rozmiarze S. Pasuje do mojego case'a teraz.
twenty-four seconds.
I ostatnia rzecz mamy, mamy, to jest najbardziej chyba wakacyjna rzecz, co kupiłam. Proszę bardzo, sukienka, zaraz muszę ją zapiąć. Tak wygląda. No i ją też się zawiązuje jakby tutaj na szyi. No jest zapinana z tyłu i ma taką falbankę i tutaj ma po prostu taką kokardkę. To się nie zawiązuje ani nic, tylko jest po prostu jakby doczepiona ta wstążka i jest kokardka. I ma taki wzorek. Mi się ona kojarzy z Grecją. I to będzie wszystko z mojego haulu. To są wszystkie ciuchy, co kupiłam. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. A i w ogóle to jest ostatni filmik przed Summer Diaries, bo chcę zrobić y, taką serię przez wakacje Summer Diaries. No więc następny filmik to już będzie taki wakacyjny, bo będzie to pierwszy dzień, właśnie to będzie pierwszy dzień moich wakacji.
Baby, undress you, open up your mind and just I'm about to let you know you make me so, so.